Dużo jedzenia to dużo wesołych i bardzo zabawnych challenge'y. Dziś czeka na was ulubiony sto warstw. Witamy na RaPaPa Challenge. Wow, jakiego mam pysznego burgera. Ręce precz, jest mój. Nie potrzebujemy twojego. Tylko spójrzcie, jaka duża jest moja wieża. Rzeczywiście jest duża. Moje burgery są mniejsze, ale to nie szkodzi. Są równie dobre. Ale też nie miałabym nic przeciwko takiej wieży z burgerami. Myślałam, że tylko ja będę mieć burgera, a okazało się, że mam najmniejszego. Mimo wszystko jest pyszny. Powiedziałabym, że to najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. To dopiero jest wieża. Z dołu nie widzę nawet jej końca. Muszę użyć lornetki. Nie najadłam się. Charlotte chyba nie będzie miała przeciwko, jeśli wezmę jej burgera. Ej, kto ci pozwolił? To mój! Gdy wy będziecie się kłócić, ja zacznę swój posiłek. A drabina pomoże mi wejść na szczyt. Ojej, jak wysoko się wspięłam! Tu jest pięknie. Muszę zrobić zdjęcie. Dopóki ona jest na górze, ja dokończę swoje burgery. Nic mi nie zostało. Ale chyba mam pomysł. Co robisz? Ostrożnie! No właśnie, co ty wymyśliłaś? Jesteśmy przyjaciółkami. W końcu mogę zjeść. Dajcie mi wszyscy spokój. Co robisz? Julia spadnie. A, łapcie mnie, ratunku! O, burgery są moje. Kto to zrobił? Wstydź się! Mogłam się zabić, spadając z takiej wysokości. Byłam po prostu bardzo głodna. Burgery i tak są moje. Super, kukurydza. To ma być kukurydza? To jedno marne małe ziarenko. Przykro mi, że masz tylko ziarenko. Mnie tyle wystarczy. A ja mam całą górę kukurydzy. Na pewno się najem. Wiem, że pieczona kukurydza smakuje o wiele lepiej. I właśnie to sprawdzę. Ale myślę, że i tak wyjdzie rewelacyjnie. To jest pyszne i bardzo syte. I apetyczne, nie tak jak moje jedno ziarenko. Czymś takim na pewno się nie najem.
Masz po prostu pecha. A ja mam mnóstwo kukurydzy. Mogę jeść ile chcę. Specjalnie się przechwalasz? Dam ci nauczkę. Kilka zgrabnych ruchów tą robotyczną ręką i będę miała całą twoją kukurydzę. Jak zdobyła więcej kukurydzy? Nie wiem. Teraz ja będę mogła się porządnie najeść. Uff, jestem zmęczona. Wiem. Po co jeść zwykłą kukurydzę, skoro można ją zamienić w popcorn? Ciekawe, co z tego wyjdzie. Potrzebuję bomby. Tylko uważaj. Wszystko pod kontrolą. Patrzcie, mam cały kubełek popcornu. To całkiem niezły pomysł. Tylko będę potrzebowała trochę kukurydzy. Ukradła się Julie? Ona nawet nie zauważy. Gdzie jest moja kukurydza? To nie ja. Jestem teraz zajęta. Potrzebuję tej ogromnej bomby. Za kilka chwil będę miała mnóstwo popcornu. Nie, przynajmniej przykryj to pokrywką. Jest okej. Chyba naprawdę powinnam była to przykryć. A nie mówiłyśmy? Żelkowe oko. Ale dlaczego tylko jedno?
Hmm.
A ja mam nie tylko jedno, a wręcz całą masę. Ja też mam więcej, można się nim fajnie pobawić. Albo zrobić trzecie oko na buzi. To zabawne. Tak, ale znam jeszcze lepszy sposób. Z takim okiem można grać w prawdziwego tenisa. Jest jak piłka tenisowa. <laughs> Śmieszne. Wiem, bo to wymyśliłam. Można też użyć tych oczu do sprawdzania, ile rzeczy zmieścisz w ustach. Mogę zmieścić w ustach wszystko. Spójrz, ona jest jak chomik z tymi dużymi policzkami. Nie rozpraszaj mnie. To naprawdę boli, a masz. Ostrzał! Uważaj! Dobrze wam tak. Nie chcę grać w żadne gry. Wolałabym po prostu zjeść te wszystkie oczy. Są pyszne. Masz ich tak dużo, może... Nie, nie dotykaj tego, to moje. Co za chciwuska. Jeszcze jak? A masz! Co ty zrobiłaś? Pokazałam ci, że bycie chciwym jest złe. Co mamy tym razem? Super pomarańcze! Szkoda, że mam tylko jedną. Wiem, można ją pokroić i będzie wyglądać, że jest więcej. Ja i tak mam ich kilka. A ja mam całą górę, nie zliczę ich. Ja pierwsza zacznę jeść. To znaczy, nie będę ich jadła. O wiele bardziej jestem spragniona tej pysznej fanty.
Wow, fajnie! <laughs> Oczywiście. W tym upale jest to właściwie to, co trzeba. No co tak siedzicie? Jedzcie. Czas zacząć. Będę potrzebowała sokowirówki. Mnie też chce się pić, więc zrobię sobie sok pomarańczowy. Musi wszystko ładnie wyglądać. Teraz czuję się jak w najlepszym kurorcie na świecie. Hej, gdzie ona jest? Sama tego nie rozumiem. Wow, naprawdę jestem w najlepszym kurorcie na świecie, jak fajnie! Ja też chcę tam pojechać. Muszę więcej pić. Wchodzę w to, dziewczyny. Okazuje się, że to nie jest takie proste. Wyciskanie pomarańczy wymaga umiejętności. Tak, masz tak mało soku, że na pewno nigdzie nie pojedziesz. I kto to mówi? Co ty tu jeszcze robisz? Co to ma być? Zaczęłam przed wszystkimi, ale wciąż tu jestem. Nie, nie chcę odjeżdżać. Chciałam jechać do kurortu, a nie na to bagno. Co ja mam tu robić? Zabierzcie mnie z powrotem. Hurra, byłam w strasznym miejscu. Twoje miejsce jest właśnie na bagnach. Jak tu gorąco. Lód? Okej, pomoże przy takim upale. Brrr, zrobiło się wręcz zimno. Lód zdecydowanie pomoże, ale jeszcze lepszy jest z zimną kolą. To sposób na rozciągnięcie przyjemności. I to całkiem pyszny sposób. Fajne. Ja mam pomysł. Co z tego, że jest lód, skoro można mieć dużo wody? Po co ci tak dużo wody? Charlotte, co on... Oj, jesteś zupełnie zimna. Masz, napij się coli. Myślę, że jest tylko gorzej. Ups, nie pomyślałam o tym. A teraz dowiecie się, do czego potrzebuję wody. Zostaniecie oblane zimną wodą z tej broni. Co ty robisz? Jestem cała mokra. Dam ci nauczkę.
O nie, tylko nie to. Dobra, jest tylko jedna. Ja mam więcej niż jedną. Ja też. Mam ich całą masę. A. Stop. Jestem miła, więc mogę podzielić się papryczką ze wszystkimi moimi przyjaciółkami. Co ty robisz? Przestań! Po prostu kocham swoje przyjaciółki, więc chętnie podzielę się z każdą. Dobra, skoro jestem tu najodważniejsza, to ja będę pierwsza. To dziwne. W ogóle nie jest ostra. Jest pyszna. Spójrzcie, w środku jest czekolada. Pyszności. Wow, to naprawdę jest czekolada, czyli to nic strasznego. A może czekolada nie była wszędzie? Pomocy, ja płonę! Dajcie mi coś. A, u ciebie też nie ma czekolady we wszystkim. Co się tak rzucasz? To obrzydliwe, to jest bardzo ostre. Ale fajnie. Szkoda, że mam jedno jajko. Ale na pewno jest smaczne. Ja mam całe duże jajko, co oznacza, że będzie też prezent. Nie potrzebuję prezentu, mam całą górę czekolady. Twoje jest o wiele większe niż moja. Na co ja czekam? Mimo że jest mała, to i tak chcę ją zjeść. Jestem przyzwoitą dziewczyną, więc będę jadła przyzwoicie. Teraz moja kolej. O, coś się rusza. Dziwne, co to jest? Znam tylko jeden sposób, by się przekonać. Musimy uderzyć w jajko tym młotem. Nie, tylko nie młotem. No dobra. Ale macie problemy. Ja mam różnego rodzaju smakołyki. To są czekoladki i jajka. Ekstra. Ojej. Co ty zrobiłaś? Ups, co tam się dzieje? Teraz wszystkie jesteśmy w czekoladzie. Wezmę jajko, uspokaja mnie. Sto warstw jedzenia to oczywiście fajnie, ale jeśli masz przed sobą sto warstw papryczki, to lepiej jest tylko popatrzeć. Jeśli chcecie być zawsze w dobrym nastroju, to nie odchodźcie nigdzie z RaPaPa Challenge.
Naszą zabawę rozpoczynamy od ulubionych przez wszystkich makaroników. To niesprawiedliwe, że ona ma ich tak dużo, a my tak mało. Zgadzam się. Dużo i smacznie. Może się z nami podzielisz? Jeszcze czego? No jak chcesz.
Hmm.
Bu, mam wielkie oczy. Przestań się wygłupiać, przestraszyłeś mnie. Jaka wrażliwa. Nie mamy ich dużo, ale są pyszne. Zgadzam się. Jestem głodna. Ja też. Mam pomysł. Ukradnijmy trochę, nawet nie zauważy. Dobra. Proszę bardzo, jestem w tym profesjonalistką. Daj mi też. Łatwizna. Zamierzacie zostawić Emmę bez żadnych smakołyków? To jest pyszne. Mamy teraz ich mnóstwo. Kradzież w biały dzień. Przyszedł czas na czosnek. Wiem, to nie pachnie dobrze. Mam go tak dużo, nie chcę żadnego. Ty? Ja mam całą górę. Mam jeden, ale też nie jestem zachwycony. Ethan, ty zaczynasz. W końcu jesteś facetem. Za co taka kara? Pachnie okropnie. A jak smakuje? Zgadnij, jeszcze gorzej. Biedny Ethan. Spokojnie, Emma, teraz ty. Będę musiała, może lepiej wyrzucę. Jedz. Będę cała śmierdzieć. Fu, to obrzydliwe. Mówiłem ci. Julia, czekamy na ciebie. Yy, ktoś do mnie dzwoni. Siadaj, nie kłam. Dobra, dobra. Tak lepiej. Jestem silna, poradzę sobie. Ethan, nie bądź taki niemiły. Zobacz, jakie to zabawne. Dlaczego ja w ogóle to jem? Wiecie, kogo tu brakuje? Wampira! Nie wygłupię się, Ethan. Zostało tylko trochę. Zjedz czosnek, albo ja zjem ciebie. Przestań, i tak mi niedobrze. Robisz się zielona. Umieram! Ten cyrk wreszcie się skończył i oby już nigdy do nas nie wrócił. Dziewczyny, pokonałyście wampira. Zabawa zabawą, ale czeka was obiad. Pancake'i. Ethan ma jednego, Emma ma kilka, a Julia ma ich całą wieżę. Jestem głodny, więc zaczynam. Aby ulepszyć pancake'a, dodam bitą śmietanę i cukierki M and M's. Wyszło pysznie. Palce lizać.
Emma, do dzieła. Ja też zamierzam ulepszyć moje pankejki. Najpierw trzeba je powiększyć. A pomoże mi w tym wałek do ciasta. A teraz czas na śmietanę. Cała góra śmietany, a na niej pianki marshmallow i cukierki. To prawie jak ciasto.
Wow!
Ogromne i bardzo smaczne. Jak zmieścisz to w buzi? Nie martwcie się, takie smakołyki zawsze się zmieszczą. Ja też chcę wałkować pankejki. Ethan, y, podaj mi wałek. Trzymaj. Właśnie tak. A, moja wieża się rozpadła. Prosto na nas. Przepraszam. A masz swoim pancake'iem. A teraz guma. Ethan ma dużo, Julia trochę mniej, a Emma zadowoli się jedną. Nie smuć się. Wow. Spadać to moja guma. No to zaczynam. Jest taka soczysta i jest jej tak dużo. Upewnij się, żeby ci się zmieściła w buzi. Dam radę, spokojnie. Chwali pięta, ale ja też mam gumę. Ej, Julia, mam do ciebie sprawę. Zaczynaj. Może go zahipnotyzujemy. Dobra, i wszystko mu zabierzemy. Mam tu taki specjalny krążek. Hmm. Hej, Ethan. Czego chcesz? Spójrz tutaj. Eee... Udało mi się. Zabieraj gumę. Co? Zostawcie to, to jest moje. To niesprawiedliwe. Oszukałyśmy go. Oddajcie to, złodziejki. Mam już dość twoich krzyków. Potrzebujemy czegoś, co cię uciszy. Guma do żucia będzie w sam raz. <laughs> To świetny pomysł. Raz, dwa, trzy i na naszym stole pojawiły się cytryny. Wiem, że ich nie lubicie, ale mimo to Emma ma ich mnóstwo, Ethan trochę mniej, a Julia tylko jedną. Julia, ty zaczynasz. Dobra. Fu. Ochyda. Śmiało, Ethan. No dobra. To jest kwaśne nawet dla mnie. Będę płakać. Emma, ty próbuj. Z łatwością. Kwaśne, ale można jeść. Nie, jednak jest obrzydliwe. Wypluj to. Może sok nas uratuje. To świetny pomysł, Julia. Mam tu specjalny kranik. Ethan, podaj mi szklankę. Trzymaj. To naprawdę działa. Jedna szklanka nie wystarczy. Nie ma problemu.
Dwie to też będzie dla was za mało. Daj jeszcze. Jest taka jedna ogromna. Sok już się kończy. Uważajcie, nie rozlejcie. Trzymaj talerz. Nie pomaga. Już szukam czegoś. Jesteście tacy zabawni. Kurczę, ale kwaśny. Ethan, no dalej, wyczaruj coś. Dobra, hot dogi. Emma ma jednego, Julia ma więcej, a Ethan ma sto warstw. Chcę być pierwsza, ketchup się przyda i jeszcze musztarda.
Wow!
A co ze mną? Odejdź, nadszedł czas, aby spróbować. Jest pyszne. I bardzo apetyczne. Ethan, teraz ty. To będzie pyszne. Emma, mogę prosić o sosy? Jasne, częstuj się. Świetnie. Nawet nie wiem, jak to chwycić. Ethan, ty żarłoku. Nie jestem w stanie się zatrzymać. Teraz moja kolej. A gdyby tak... Wiem! Co jest? Teraz zrobię psikusa naszemu żarłokowi. Jak mu się spodoba balon? Ethan, to jest dla ciebie. O, jeszcze jeden hot dog. Nigdy nie odmówię. Spróbujmy. Ojej! Bum! <laughs> Rzeczywiście bum. Co może być lepsze od gumy Chupa Chups? Raczej nic. Julia ma ich dużo, Ethan mniej, a Emma niestety ma tylko jedną paczkę. Kurczę, chciałam mieć więcej. A mi tyle wystarczy. A ja będę mogła żuć tę gumę do końca życia ekstra. Emma, patrz. Ethan, spójrz. Możecie zazdrościć, mam więcej. Dwa machnięcia i każda guma jest już w moich ustach. Są takie soczyste. Zobaczcie, ile ich jest. Nie chwal się tak. Nawet jeśli mam ich mniej, to gumy wciąż są bardzo smaczne. A ja chcę więcej. Wiem, trochę magii, zobaczcie, jakie duże opakowanie. Jesteś prawdziwą czarodziejką. Teraz ja też mam górę gumy. Spróbujmy. Co sądzicie o moim balonie? O nie, trzymajcie mnie, ja odlatuję!
Wow!
Ciekawe, czy ja tak umiem. Tak, ja też lecę! Lecę! Emma, patrz, Julia odlatuje. Co? Emma, ty też? Dokąd się wybieracie?
Gdy na stole znajduje się sto warstw jedzenia, spotkanie z przyjaciółmi zamienia się w prawdziwą zabawę. Dziś Emma, Ethan i Julia udowodnili, że tak właśnie jest. To był challenge RaPaPa.